Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zapisane one zostały w 20 rozdziale tejże Ewangelii, wersety od 19 do 31. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12 zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. Po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego byli znów wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Proszę sióstr i braci, to dzisiejsze rozważanie chciałbym rozpocząć od zwrócenia uwagi na fragment tego drugiego czytania, które zaczerpnięte było z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. To był rozdział 5, wersety od 1 do 6. Tę część rozważania chciałbym skoncentrować wokół wyznań wiary, które w tym tekście się pojawiają. Ale zacznijmy może od kontekstu. Ten pierwszy list świętego Jana Apostoła został skierowany do drugiego albo do trzeciego pokolenia uczniów Jezusa. Moi drodzy, lata późne 70., 80., początek lat 90. To jest ważny czas dla wspólnoty Kościoła. Uczniowie Jezusa mają za sobą już wielkie i okrutne prześladowania, które miały miejsce w Rzymie za cesarza Nerona. Ci spośród was, którzy czytali Quo Vadis albo oglądali Quo Vadis, przypominacie sobie żywe pochodnie, chrześcijanie do lwów. Ten pierwszy list Jana jest już po tym pierwszym prześladowaniu. Uczniowie Jezusa, którzy mieszkają w Azji Mniejszej, tereny dzisiejszej Turcji, zostają poddani kolejnej próbie. Tym razem nie jest to próba krwi, ale jest to próba wierności wiary. Oto pojawiają się nauczyciele, którzy zaczynają pokrętnie przedstawiać prawdy o Jezusie. Moi drodzy, z jednej strony Jezus to tylko człowiek. W pewnym momencie podczas chrztu w Jordanie przyszedł do niego Duch Święty i potem w momencie śmierci Duch Święty odszedł i człowiek Jezus zmarł na krzyżu i tyle. Inni znowu mówią, że to ciało Pana Jezusa, ono było pozorne, że tak naprawdę to Boża osoba nie stała się prawdziwym człowiekiem, tylko wyglądała jak człowiek. Jakie są skutki takich poglądów? Jeśli na krzyżu nie umarł Syn Boży, jeśli nie umarł na krzyżu Bóg człowiek, prawdziwy w swoim człowieczeństwie, jego ofiara nie była prawdziwa i nie mogło dokonać się zbawienie. Nie mogło dokonać się przebaczenie grzechów. I moi drodzy, te poglądy, te dyskusje tamtego czasu spowodowały, że ostatni z żyjących apostołów, my byśmy dzisiaj tak ładnie powiedzieli, ostatni świadek zmartwychwstałego Jezusa, ten, który tam w Efezie działał, bo przecież wiecie, że służba Jana Ewangelisty to była służba w Efezie, tam pod koniec swojego życia działał. I będąc tam, byśmy dzisiaj mówili, w środku tego całego zamieszania, on zaczyna pisać. Pisze listy, pisze Ewangelię i za kilka lat, gdy przyjdzie prześladowanie za Domicjana, napisze Apokalipsę. Czyli, proszę sióstr i braci, ten fragment, który dzisiaj żeśmy usłyszeli, pochodzi z listu, w którym świadek Jezusa zmartwychwstałego kreśli przed wierzącymi drugiego i trzeciego pokolenia, czyli tymi, którzy osobiście nie spotkali Jezusa. Kreśli przed nimi tę biblijną naukę, kim Jezus jest i jakie znaczenie dla ludzi ma Jego osoba.
I w tymże fragmencie, który wysłuchaliśmy, znajdujemy najpierw takie dwa wyznania wiary. Pierwsze, kto wierzy, że Jezus jest Mesjaszem, z Boga się narodził. Drugie, któż zwycięża świat, jeśli nie ten, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym. Zwróćcie uwagę na to, co się w tych dwóch wyznaniach znajduje. Pierwszy element – Jezus. Historyczna osoba pochodząca z rodu Dawida, urodzona w Betlejem, możemy powiedzieć zakorzeniona w realnej historii, jest Mesjaszem, czyli jest tym Bożym wysłannikiem, za pomocą którego Bóg ma wprowadzić na świecie swoje panowanie. Czyli Jan mówi, treścią wiary jest osoba Jezusa, który okazał się Bożym wysłańcem, za pomocą którego Bóg ma wprowadzić i wprowadza swoje panowanie dla świata. Drugie wyznanie. Jezus jest Synem Bożym. Zauważcie, przynosi odkrycie tożsamości Mesjasza. Przynosi odkrycie to, kim ten Mesjasz jest. A więc nie tylko człowiek, ale Syn Boży. Nie tylko osoba, możemy powiedzieć, z krwi i ciała, ale osoba, która nosi w sobie Bożą naturę. Osoba, która może o sobie powiedzieć: jestem prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Później zostanie to ubrane w pewną definicję teologiczną, że osoba Boża zjednoczyła się w unii hipostatycznej, zjednoczyła się z naturą człowieka. Ale o tym, moi drodzy, przy innej okazji. Mamy więc Mesjasza, Bożego Wysłannika, tego Mesjasza, który jest prawdziwym Synem Bożym, i mamy ucznia Jezusa, który jest wezwany do wiary.
Do wiary w Jezusa. I patrząc do tego tekstu, nagle słyszymy, że ta wiara, to zaufanie, ta ufność polegająca na tym, że przyjmuje człowiek świadectwo apostoła na temat tożsamości Jezusa, że ta wiara daje człowiekowi moc do zwyciężenia świata. Pytamy, co to znaczy? Co to znaczy, że taka jest, że taka jest wiara, która daje moc do zwyciężenia świata. Moi drodzy, ta biblijna wiara, która rodzi się w człowieku, który poznał Jezusa, ta biblijna wiara, którą Duch Święty, świadek Jezusa, rodzi w naszych sercach, daje człowiekowi życie, daje człowiekowi życie wieczne, daje człowiekowi uczestnictwo w życiu Boga i dlatego żadne zło, które jest na świecie, nie jest w stanie zniszczyć człowieka. Przypominamy sobie, że ci ludzie żyli w kontekście prześladowań. Że ci ludzie żyli w kontekście tych słów chrześcijanie do lwów. Że oni nosili w sobie pamięć, możemy powiedzieć, zaledwie kilka lat temu, czy kilkanaście lat temu w centrum cesarstwa wielu chrześcijan przez Nerona zostało zamordowanych. I teraz oni, żyjąc w tym świecie, gdzie wszystko zależało tak zewnętrznie od łaski bądź niełaski cesarza, żyjąc w stanie takiego zagrożenia, oni budują w sobie tu przekonanie: nasza wiara, nasze zjednoczenie z Chrystusem daje nam moc, dzięki której my możemy przejść nawet te najtrudniejsze okoliczności.
Zobaczcie więc, jak ważną dla codziennego życia jest treść wyznawanej wiary. Tutaj nie ma miejsca na jakieś takie ogólnikowe przekonanie, że coś tam jest, że coś tam na drugiej stronie musi być. Nie. Treścią wiary uczniów Jezusa Chrystusa są te słowa, o których dzisiaj żeśmy słyszeli. Jezus jest Mesjaszem. Jezus jest Synem Bożym. Jeszcze dodać możemy z Ewangelii to wyznanie Tomasza: Pan mój i Bóg mój. I z samego podsumowania tego fragmentu: Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym. Zobaczcie treść naszej wiary. Jezus jest w centrum. Jezus żyjący. I teraz, kiedy patrzymy i wsłuchujemy się w co ma do powiedzenia nasz papież Franciszek, którego w tegorocznym okresie wielkanocnym uczyniliśmy naszym przewodnikiem i nauczycielem. Znalazłem, moi drodzy, taki fragment papieskiej wypowiedzi. Proklamacja Wielkanocy jest następująca. Chrystus żyje. Chrystus towarzyszy mojemu życiu. Chrystus jest obok mnie. Chrystus puka do drzwi mojego serca, pragnąc, aby go wpuścić. Chrystus żyje. W tych dniach wielkanocnych warto byśmy powtórzyli te słowa: Pan żyje. Zwróćcie uwagę na tę papieską wypowiedź. Chrystus, Mesjasz, jako żyjący, jako ten, który jest blisko, jako ten, który towarzyszy mojemu życiu, jako ten, który pragnie żyć we mnie. I jeśli tak jest, to rozumiemy, dlaczego możemy mieć pewność, że nasza wiara zwycięży świat. Bo to Chrystus zmartwychwstały, zwycięzca śmierci, piekła i szatana. Chrystus zmartwychwstały, On daje nam moc. To Jego mocą to się dokonuje. To ze względu na Niego Jesteśmy zdolni do wchodzenia w trudne sytuacje. Ze względu na Niego jesteśmy zdolni do miłowania braci i sióstr, także tych trudnych. Co na koniec? Jest jeszcze zdanie w pierwszym liście świętego Jana Apostoła: Duch daje świadectwo, bo Duch jest prawdą. Duch jest tym, który ożywia w nas słowa Pisma Świętego, słowa Ewangelii. Duch ożywia świadków. Duch wkłada w nasze serca słowa wyznania o zmartwychwstaniu Jezusa. I zobaczcie, mocą Ducha my możemy mówić, jest miłosierny Zbawiciel, bo możemy powiedzieć, co Bóg dla nas uczynił. Byliśmy w grzechu, byliśmy oddzieleni od Boga, ale mocą krwi przelanej na krzyżu grzech został nam przebaczony. Nosimy w sobie pojednanie z Bogiem. Nosimy w sobie Boży pokój. I dlatego możemy mówić, Pan żyje. Dlatego możemy powiedzieć, Pan zmartwychwstały daje nam życie. I tu jest najgłębszy sekret miłosierdzia. To jest świadectwo tych, którym grzechy zostały odpuszczone mocą męki, śmierci, zmartwychwstania Jezusa. I kiedy oni mają odwagę o tym mówić, mają odwagę pokazywać, jak dobry jest Bóg, jak wielka jest Jego łaska, jak przez Jezusa wielkie dzieła dokonały się nie tylko w życiu świata, ale w naszym osobistym. Niech to pozostanie na dzisiaj. Moi drodzy, a słowa Pan mój i Bóg mój, a słowa Jezus jest Synem Bożym, Jezus jest prawdziwym Mesjaszem, niech chociaż raz po raz pojawiają się jako słowa naszego wyznania w tej codziennej modlitwie. Amen.